Cześć, jestem Jan.
Cześć, jestem Piotr,
Jesteśmy partnerami w Kancelarii Prawnej.
Jarzyński Wspólnicy.
Dzisiaj odpowiemy na pytanie, czy działka budowlana musi mieć dostęp do drogi publicznej. Kupując nieruchomość gruntową, e, najczęściej myślimy o tym, żeby ją zabudować, czyli interesuje nas tak zwana działka budowlana. A co z dostępem do drogi publicznej?
Zgodnie z definicją działki budowlanej musi mieć ona dostęp do drogi publicznej.
Okej, czym jest dostęp do drogi publicznej?
Dostęp do drogi publicznej jest albo pośredni, albo bezpośredni. Bezpośredni polega na tym, że droga publiczna przylega bezpośrednio, jak sama nazwa mówi, do drogi publicznej. Natomiast dostęp pośredni to może być dostęp przez drogę wewnętrzną, ewentualnie przez ustanowienie odpowiedniej służebności.
Chodzi tutaj o tak zwaną służebność drogi koniecznej, czyli e, prawo obciążające cudzą nieruchomość i umożliwiające przejazd bądź przejście przez nią celem dostępu do własnej działki. W sytuacji, kiedy nieruchomość nie jest objęta miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, jej zabudowa będzie wymagała wydania odpowiedniej decyzji o warunkach zabudowy. Będzie to pierwszy etap, gdy organy będą weryfikowały, czy nieruchomość ma zapewniony dostęp do drogi publicznej. Piotrze, a czy ten dostęp do drogi publicznej musi faktycznie istnieć w momencie wydawania decyzji?
Tutaj zdania są podzielone. Niektóre urzędy i sądy mówią, że ten dostęp powinien istnieć, inne mówią, że ten dostęp musi być tylko potencjalny, bo tak naprawdę przy wydawaniu warunków zabudowy dopiero mówimy o potencjalnej inwestycji. Oczywiście najlepsza jest sytuacja, gdy droga publiczna już istnieje, jest do niej bezpośredni dostęp, ewentualnie jest droga wewnętrzna lub mamy ustanowioną odpowiednią służebność.
Nie ma natomiast wątpliwości, że dostęp do drogi publicznej musi być zapewniony przy wydawaniu decyzji o pozwoleniu na budowę.
Bez tego organ nie wyda nam pozwolenia na realizację inwestycji. Przy podziale nieruchomości trzeba pamiętać, że jeżeli chcemy, aby wydzielona działka mogła być w przyszłości zabudowana, to także musi posiadać odpowiedni dostęp do drogi. Status dróg publicznych oraz dróg wewnętrznych reguluje ustawa o drogach publicznych i tam musicie szukać wszystkich potrzebnych informacji.
W sytuacji, gdy dostęp do drogi publicznej wymaga uregulowania, warto skonsultować się z prawnikiem.
Czy może być tak, że brak zapewnienia dostępu do drogi spowoduje nieważność transakcji?
Tak, może być tak w sytuacji, w której przy podziale nieruchomości zawarto warunek, że działka musi posiadać dostęp do drogi publicznej, na przykład poprzez ustanowienie służebności, a prawo to nie zostało ustanowione. Nabywając nieruchomość pod inwestycje, warto zwrócić uwagę na to, czy ma dostęp do drogi publicznej.
Jest to bardzo ważne i może zaważyć o tym, czy w ogóle inwestycja zakończy się powodzeniem. Na dzisiaj to już tyle.
Mam nadzieję, że podobał się Wam dzisiejszy odcinek.
Jeżeli tak, klikajcie łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał.
Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć.